Trener Zbigniew Woźniak dwie doby po meczu finałowym z zespołem UKS Lis Tuliszków. Na początek serdeczne gratulacje za końcowy triumf. Jakie to były spotkania w hali Politechniki?
Dziękuję za gratulacje, bo właściwie musiałbym powiedzieć, dziękujemy wszyscy za gratulacje. Jestem pełen podziwu dla tych dziewczyn, bo stoczyły naprawdę wspaniałe dwa pojedynki. Były to naprawdę wspaniałe dwa mecze, które mogły się podobać publiczności.
Sobota 0-1, wyrównujecie na po 1 25-24, aby przegrać 25-27. Czy miał pan wtedy moment zwątpienia?
Nie, forma jeszcze trochę faluje, ale wiedziałem, że będą ciężkie pojedynki, natomiast myślałem i byłem pełen nadziei od początku do końca, że wyjdziemy z tego zwycięsko.
3-2 w sobotę po ciężkim boju. Noc minęła bardzo szybko, początek jak marzenie. 16-10. Co się stało dalej w pierwszej partii?
Ja powiem tak, było 15 chyba 9, o ile się dobrze pamiętam. No i były dwie autowe zagrywki, które nasze dziewczyny wzięły. Zmieniłem libero, nie poprawiło to zbytnio gry, uciekło nam chyba 6, 7, 7, 8 punktów pod rząd. No i to była konsekwencja przegrana tego seta, to była konsekwencja wygranego zresztą seta, to była konsekwencja no, tych nieprzyjmowanych zagrywek. Dziewczyny się trochę zdeprymowały. Drugi set to jest znowu konsekwencja tego pierwszego seta, natomiast później dziewczyny się podniosły i tu mam naprawdę wielki podziw dla nich i mi się wydaje, że w ten sposób kształtuje się charakter tego zespołu, a z perspektywy czasu dobrze, że to dla nas się szczęśliwie skończyło, że żeśmy wygrali. Ja się bardzo cieszę, że żeśmy zagrali 10 setów.
Pytanie kluczowe. 0-1, 0-2. Było widać, że to była, tak jak pan powiedział, konsekwencja pierwszego seta, bo nie szło w tym drugim secie. Wierzył pan przed trzecim setem, że możecie wrócić z powrotem? Tutaj opinie na boisku zawodniczek pewnie były jedne wokół boiska, a tych opinii było pewne tyle, ile osób siedzi, każda miała swoją. Jednak po dwóch pierwszych setach ciężko było upatrywać wiary w to, że może coś tu się nagle z minuty na minutę zmienić.
No, jak widzę kibiców, którzy nie wierzą w swój własny zespół, to nie są to wierni i dobrzy kibice. Zespół był przygotowany. Ja mówię, no przypadek przy tym pierwszym secie spowodował chwilę zachwiania. Natomiast no, trener, który nie wierzy w swój zespół, to chyba lepiej, żeby nie trenował.
Wiedział pan po czwartym secie, w momencie, kiedy wyrównaliście na po dwa, że ten mecz jest rozstrzygnięty?
Ja trochę inaczej podchodzę do tego. Za każdym razem mówię też dziewczynom, żeby walczyły o każdą piłkę, o każdy punkt. My nie patrzymy, nie kalkulujemy w ten sposób. W ten sposób to do niczego to nie prowadzi. Chodzi cały czas o to, żeby każda następna piłka, każda następna akcja była lepsza od poprzedniej.
Zakończenie. To jest pana drugi złoty medal w historii gry w trzeciej lidze. Pierwszy z kobietami. Jakie to było uczucie odbierać tutaj ten złoty medal na zakończenie rozgrywek? Nie przegraliście 16 kolejnych meczy w lidze z rzędu. Nie przegraliście na własnym boisku od stycznia 2015 roku. Takiej pasy w historii tego zespołu nigdy wcześniej nie było.
Tak, z początku myślałem, że to jest pierwszy złoty medal, ale nie, bo w Ratajach z chłopakami zdobyłem w trzeciej lidze pierwszy złoty medal, żeśmy grali wtedy też o baraże o drugą ligę. Trzecie miejsce zajęliśmy w Miliczu. Natomiast tutaj z dziewczynami no, jest radość. Ja się bardzo cieszę z tego, a największą satysfakcję mi sprawia, jak patrzę na te dziewczyny, które są zmęczone, ale zadowolone, uśmiechnięte i naprawdę bije z nich radość. To są bezcenne chwile.
To był taki weekend chyba marzeń dla tego zespołu. Dodatkowo jeszcze mini siatkarki klubowe awansowały do finału wojewódzkiego. Sezon się kończy i w tym ostatnim weekendzie sezonu wojewódzkiego osiągnęliście, nie wiem czy pan sobie zdaje sprawę, największy sukces. Wygrywaliśmy po raz pierwszy w tym sezonie na wszystkich boiskach. Gdziekolwiek zespół SKF-u stanął na boisku, tam wygrywał.
Mi się wydaje, że dobrała się grupa szkoleniowa i zarządu, która wie, czego chce. I wiadomo, że są różne spory dotyczące, ale mi się wydaje dotyczące koncepcji, nic więcej. I to jest taka pozytywnie, co się nakręca. No, jeden ciągnie, drugi mu próbuje dorównać. Mi się wydaje, że mini siatkówka bardzo ładnie zaczyna się rodzić. No i powiedzmy sobie szczerze, że te młodziczki, które bardzo, bardzo mocno trenują, one w przyszłym roku powinny pokazać też taki pazur. Prawdopodobnie będą już w kadetkach występować, ale to jest też materiał, który powinien w przyszłości dużo radości nam przysporzyć.
Cztery ostatnie pytania. Wie pan, co to jest za liczba 2514?
2514, nie wiem.
To jest liczba od momentu powstania klubu SKF Poznań do momentu zdobycia pierwszego w historii tytułu Mistrza Wielkopolski. Tyle dni upłynęło od momentu powstania klubu do momentu, kiedy pierwszy zespół w historii nie stanął na szczycie ligowej tabeli. Serdeczne gratulacje.
Dziękuję.
Jak pan widzi przyszłość tego zespołu w turniejach barażowych o prawo gry w drugiej lidze?
Nie znam przeciwników, nie znam przeciwników. Dla nas jest wspaniała sprawa, żeśmy wygrali tą ligę. Wspaniała sprawa, że możemy grać w tych barażach. Na pewno będziemy zdobywać doświadczenie, a jak to będzie, nie wiem. Mogę powiedzieć tak, na pewno nie oddamy pola tak jak reprezentacja Polski mężczyzn. Będziemy walczyć od pierwszej do ostatniej piłki. To samo, co tutaj w tym finale.
Wróćmy na moment do atmosfery tych spotkań, które tu się odbywały w hali Politechniki. Potwierdza pan tą opinię, która tu krążyła po meczu, że mimo wszystko ta weekendowa atmosfera z finału przebiła te wcześniejsze spotkania, że było lepiej ze strony kibiców, że dali z siebie więcej niż na co dzień, chociaż dają z siebie na co dzień bardzo dużo.
To były specyficzne mecze. Ja bym chciał i tu apeluję do zarządu Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej, żeby tak ułożyli terminarz i takie drużyny mogły grać w tej trzeciej lidze, żeby takich meczów było więcej. Szkoda, że to tylko w finale taki pojedynek. Może powiem, że ten półfinał też był dosyć taki emocjonujący, ale już mniej. Może dwa pojedynki w czasie ligi i ja się wcale nie dziwię, że kibiców to poniosło. Ostatnia akcja, w której było od 15 do 20 wymian, to chyba był zenit, ale mi się wydaje, że to warto pokazywać na YouTube i żeby oglądała to cała Polska, Europa i świat.
Dzisiaj udostępnimy to na YouTubie. Pytanie końcowe. Co się działo tutaj w hali po zakończeniu spotkania, jak i potem, kiedy tutaj ta hala opustoszała, bo z tego co wiemy, nie poszliście do domu.
No mam nadzieję, że legenda tutaj dziennikarstwa, pan Michał Sułkowski, opowie o tym. Cóż, tu żeśmy się radowali, był kieliszek szampana, później poszliśmy na wspólną, cała drużyna, poszliśmy na wspólną kolację. No i żeśmy trochę powspominali ten mecz i inne sprawy.
Powodzenia w barażu, będziemy to na żywo relacjonować. Dziękuję bardzo.
Ja bym chciał jeszcze podziękować kibicom. Naprawdę ten doping było słychać. Mamy wspaniałych kibiców, radujmy się razem wszyscy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.